Po ponad 6 dekadach obecności na planach filmowych i deskach teatralnych nasz kolejny gość postanowił rolą Stańczyka w Weselu Wyspiańskiego pożegnać się, ale czy na dobre z publicznością? O to zapytamy pana Edwarda Linde-Lubaszenko, aktora, który jest z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Edwardzie, ale zanim spytamy o to, jak to się kończy, zacznijmy od tego, jak to się zaczęło.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
Bo być może świat stracił wybitnego lekarza przez pana harce aktorskie.
Może raczej nieudolnego lekarza <laughs> uratował się przed takim kimś. Aktor nie żałuje, że zostałem.
No tak, ale...
Ale grałem też lekarza w serialu, więc tam się odegrałem <laughs> za ten czas.
I nie było to fajne? <laughs> No rozumiem, ale faktycznie był taki plan, żeby został pan lekarzem.
Tak, no ja miałem po trzecim roku rzuciłem, rozstałem się z medycyną, więc byłem półlekarzem. I myślę, że w dalszym ciągu jestem po moim zdrowiu, mam 87 lat, to widać, że uprawiałem i sport, i medycynę.
A co zadecydowało? Co to było za wydarzenie, że jednak z tej medycyny zdecydował się pan spróbować swoich sił w aktorstwie?
No bo miałem do wyboru zostać, uczyć się dalsze 3 lata, bo ja po trzecim roku rzuciłem medycynę. No można powiedzieć, że jestem półlekarzem, prawda? I rzuciłem, znaczy rozstałem się z medycyną, ale nie w jakichś dramatycznych okolicznościach, po trzecim roku. Czyli jestem, można powiedzieć, półlekarzem. I zostałem aktorem, zdałem egzamin eksternistyczny, a potem jeszcze do tego skończyłem studia na Wydziale Reżyserii w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Krakowie, gdzie byłem równocześnie aktorem Starego Teatru. Więc tak pchałem wiedzę do głowy nieźle i dużo. Bo wiedza ta na reżyserii to bardzo taki, no, uniwersytecki, można powiedzieć, wydział, bo aktorzy to raczej zupełnie co innego. Ja nie kończyłem wydziału aktorskiego, jestem eksternistą, byłem studentem medycyny. Jak zdawałem egzamin eksternistyczny aktorski i właśnie w wyniku tego egzaminu zostałem aktorem. Prowincjonalnym, bo w 4 miastach i teatrach prowincjonalnych nauczyłem się rzemiosła teatralnego, co komu i jak trzeba powiedzieć i kiedy, to wiem najlepiej właśnie z prowincji.
O!
A to żegnaj, które powiedział pan aktorstwu, to tak na zawsze? Czy nie ma pan tej pewności? Może jednak pan wróci do grania?
Żegnaj medycyno.
Żegnaj aktorstwu. Teraz pytam o ten pana właściwy zawód, bo pożegnał się pan na razie z zawodem, ale pytam, czy na zawsze?
A teraz z zawodem się pożegnałem prawdopodobnie ze względu na wiek, bo to już jednak są jakieś granice.
Kiedy aktor może się uczyć tekstu, no mówię o wydolności, no jako właśnie ten półlekarz, powiem o wydolności organizmu, co do na przykład pamięci, co do sprawności fizycznej, co do takich zdrowotnych może tych aspektów uprawiania tego trudnego zawodu aktorstwo, uczenia się tekstów na bieżąco i proszę bardzo, od razu trzeba to... To nie jest takie łatwe dla człowieka 87-letniego, bo ja mam skończonych 87 lat. Więc to jest już taka dosyć późna pora jak na aktorstwo.
A to była trudna decyzja? Czy może ona tak z czasem gdzieś się kształtowała, żeby jednak zrezygnować już z tej kariery, żeby no, przejść w cudzysłowie na emeryturę?
Ja przygotowania do objęcia, do postanowienia pracy w jakimś zawodzie uprawiałem od dzieciństwa. Chciałem być już wszystkim na świecie, <laughs> także już kolejne zmiany to nie robiły na mnie wielkiej różnicy. Poza tym aktorstwo przecież już jest zmieniana, człowiek zmienia rolę, prawda? Więc już w mentalności aktora powinno być coś, taka gotowość na zmiany. Byłem 4 razy żonaty. Jeszcze dodam taki szczegół z mojego życia, więc do aktorstwa byłem wszechstronnie przygotowany.
A na ile, panie Edwardzie, wychowanie na obczyźnie i w ogóle pana fascynująca skądinąd historia rodzinna wpłynęła później na pana relacje z ludźmi, z otoczeniem, ze światem?
Jak ze światem, z ludźmi się obchodzić? No nie jak z pacjentami, bo nie zdążyłem się aż tak opanować medycyny, żeby traktować ludzi jak pacjentów. Chociaż niektóre, zwłaszcza damy, doszły do takiej sytuacji, że musiałem je niejednokrotnie badać prawie. Ale byłem 4 razy żonaty, to mam na myśli.
Rozumiem.
Panie Edwardzie, dużo zdrowia życzymy i ciekawych aktywności w tym nowym rozdziale życia po zakończeniu kariery aktorskiej.
Tak jest.
Bardzo dziękujemy, że znalazł pan...
Chcę dodać jeszcze chwilę, że byłem bardzo aktywnym kibicem sportu,
Tak.
To wiemy.
O!
wszystkich sportów i uprawiałem sport, ale sport uprawiałem już rzeczywiście tak jak aktorstwo.
Czyli na poważnie.
Bardzo mi pomogło, tak.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.